So it's a great joy to be here today on the Lord's Day.
Jest to wielką radością dla mnie być tutaj z wami dzisiaj w tym Dniu Pańskim.
What a privilege we have to worship the Lord together.
Jakiś przywilej mamy w tym, by wielbić Boga, naszego Boga razem.
We read the 16th chapter of 1 Corinthians earlier.
Przeczytaliśmy wcześniej 16 rozdział pierwszego listu do Koryntian.
And there are four main sections in this chapter.
I są w nim cztery główne sekcje. Otwórzmy ten list i
We have the first four verses, the collection for the saints in Corinth.
mamy pierwsze cztery wersy, które mówią o zbiórce dla świętych w Koryncie.
Verse 5 to 11,
Wersety od 5 do 11.
Paul's plans for travel.
Plany Pawła dotyczące podróży.
Verse 12 to 18,
Wersety 12 do 18.
we have Paul's final instructions.
Końcowe instrukcje Pawła.
And then finally, verse 19 to 24, his greetings.
I ostatecznie od wersetu 19 do 24 jego pozdrowienia.
I shall be looking at verse 9 for my text this morning.
I będę patrzył dzisiaj na werset 9.
And I want to be looking for my topic, sharing the gospel, no matter what.
I zwrócimy uwagę na nasz temat w dniu dzisiejszym, zwiastowanie Ewangelii bez względu na wszystko.
Paul the Apostle is writing to the people in Corinth.
Apostoł Paweł pisze do ludzi w Koryncie.
He had planted the church there, which we read in Acts 18.
Założył do kościoła, który tam założył, o czym możemy przeczytać w Dziejach Apostolskich w 18 rozdziale.
The city of Corinth was at the heart of an important trade route.
Miasto Korynt znajdowało się w samym sercu ważnego szlaku handlowego starożytnego świata.
Like many cities that thrive on trade,
Podobnie jak wiele miast prosperujących dzięki handlowi,
Corinth had a reputation for sexual immorality,
Korynt miał reputację miasta niemoralnego seksualnie,
religious diversity, and corruption.
zróżnicowanego religijnie i skorumpowanego.
The church began to flounder under all of these influences.
I Kościół zaczął podupadać pod wpływem tych wszystkich różnych wpływów.
They began to divide over various issues.
I zaczął się dzielić z powodu różnych kwestii.
Overall, the book of 1 Corinthians addresses many practical questions.
Pierwszy list do Koryntian odnosi się do wielu praktycznych kwestii.
Questions about spiritual gifts,
Kwestii dotyczących, pytań dotyczących takich rzeczy jak dary duchowe, małżeństwo,
marriage, food offered to idols,
jedzenie ofiarowane bożkom, a nawet i zmartwychwstanie.
and even the resurrection. 1 Corinthians 15 verse 58,
W pierwszym liście do Koryntian 15, 58, werset 58,
Paul urged the Corinthians to be unified,
Paweł wzywa Koryntian do jedności.
to give themselves fully to the work of the Lord.
Wzywa Koryntian do pełnego poświęcenia się dziełu Pana.
So verse 9, text for today.
Więc dzisiejszy tekst pochodzi z wersetu 9.
A wide door for effective work has opened to me,
Otworzyły się przede mną szerokie drzwi do owocnej pracy,
and there are many adversaries.
a przeciwników jest wielu.
So my first point, a great gospel to be shared.
Więc pierwszą rzeczą, o której będę mówił, jest wielka Ewangelia, którą należy się dzielić.
Verse 8, Paul says, but I will stay for a wide door. And then he carries on.
W wersecie 8 Paweł pisze, Paweł mówi, a w Efezie pozostanę, albowiem otwarły się szeroko drzwi.
Paul had plans to go to Corinth to visit the believers there.
Paweł miał plany udać się do Koryntu, aby odwiedzić tamtejszych wierzących.
He even considered spending the entire winter with them,
Nawet rozważał możliwość pozostania z nimi przez całą zimę.
but only if it was the Lord's will.
Oczywiście, jeśli taka będzie wola Pana.
However, the Lord made it clear to him
Jednakże Pan dał mu jasno do zrozumienia,
that it wasn't his will to go just then.
że... Say it again?
It wasn't his will to go just then.
Okay. Że nie było to jego wolą.
There was still a work for him to do in Ephesus.
Że w Efezie jest jeszcze dla niego praca do wykonania.
He needed to stay on there just a while longer.
Musiał tam pozostać nieco dłużej.
There was a clear opportunity to be grasped, which we'll look at shortly.
Istniała bowiem wyraźna szansa, którą należało wykorzystać, o czym za chwilę będziemy mówić.
But what was this work that God needed him to do there in Ephesus?
Ale czym była ta praca, którą Bóg chciał, aby on wykonał w Efezie?
Now surely it was a twofold work.
Z całą pewnością była to podwójna, można powiedzieć, praca,
It couldn't be neglected.
której nie można było zaniedbać.
It was important to get on with it there and then.
I ważne było, aby zabrać się za nią od razu.
One aspect was building up and encouraging the believers.
Jednym z aspektów tej pracy właśnie było budowanie i zachęcanie wierzących.
Wherever Paul traveled, he planted churches.
Gdziekolwiek Paweł podróżował, zakładał tam kościoły,
He established them,
ustanawiał je
and then he moved on to plant more churches.
i potem szedł dalej, by zakładać kolejne kościoły.
But he would go back and visit them and encourage them in the faith,
Ale po jakimś czasie wracał do nich i odwiedzał wierzących tam, aby zachęcić ich w ich nowej wierze,
building them up in maturity
by budować ich w dojrzałości
and in knowledge of the Lord Jesus Christ.
i w znajomości Pana Jezusa Chrystusa.
The second aspect was sharing the gospel.
Drugim aspektem było dzielenie się Ewangelią.
There was also the great gospel that needed sharing to everyone he met.
Była bowiem też wielka Ewangelia do podzielenia się nią z każdym.
We should have that same desire to share the gospel
Również my powinniśmy mieć to samo pragnienie dzielenia się Ewangelią poprzez słowa, które wypowiadamy
by the words we say and by the way we live our lives.
i poprzez sposób, w jaki żyjemy.
So what is the gospel and why is it so great?
Czym więc jest ta Ewangelia i dlaczego jest tak wielka, tak wspaniała?
We can never hear the gospel too much.
Nie da się słuchać Ewangelii w nadmiarze.
We must never become complacent about it,
Nie możemy popadać w samozadowolenie,
saying we know it all already.
mówiąc, że my to już wszystko znamy, my to już wszystko wiemy.
It is so vital that we are continually reminded of how great the gospel is.
Bardzo ważne jest, aby nieustannie przypominać sobie o tym, jak wspaniała ta Ewangelia jest.
The gospel means good news.
Ewangelia oznacza dobrą nowinę.
The good news of what God has done through his Son, Jesus Christ.
Dobrą nowinę o tym, co Bóg uczynił przez swojego Syna, Jezusa Chrystusa.
The Bible clearly states that all people everywhere are in rebellion against God.
I Biblia wyraźnie mówi, że wszyscy ludzie na całym świecie są zbuntowani przeciwko Bogu.
They are under his judgment.
Podlegają Jego sądowi.
Although God stands over us in judgment because of our sin,
Chociaż Bóg staje przeciwko nam w sądzie z powodu naszego grzechu,
he so amazingly showers us with his love.
to jednak w zadziwiający sposób obdarza On nas także swoją miłością.
He's a gracious and merciful God.
Jest On łaskawym i miłosiernym Bogiem.
He sent his Son in love
On posłał swojego Syna w miłości,
to deal with our problem of sin and reconcile us to himself.
aby uporał się On z naszym problemem grzechu, by pojednał nas ze sobą.
And as Christians, we can joyfully exclaim that Christ bore our sins at Calvary.
I jako chrześcijanie możemy z radością wykrzykiwać czy wykrzyknąć, że Chrystus poniósł nasze grzechy na Kalwarii.
He bore the penalty that we so rightly deserve,
Poniósł On karę, na którą tak słusznie zasługujemy.
turned God's wrath and judgment away from us,
Odwrócił Boży gniew i sąd od nas
and cancelled sin.
i anulował nasz grzech.
The brokenness of our lives caused by sin,
Takie zniszczenie czy zepsucie naszego życia przez grzech
he restores.
On odnawia.
The shattered relationships,
Zniszczone relacje
he rebuilds in the context of the church.
odbudowuje On w kontekście czy w ramach Kościoła.
The new life we find in Christ is only by his amazing grace.
Nowe życie, które odnajdujemy w Chrystusie, jest tylko dzięki Jego niesamowitej łasce.
And this new life is received by faith
I to nowe życie otrzymujemy przez wiarę,
as we repent of our sins and turn to Jesus.
gdy żałujemy za nasze grzechy i zwracamy się do Jezusa.
We confess him as our Lord and Saviour.
Wyznajemy Go jako naszego Pana i Zbawiciela
We praise and worship him joyfully.
i z radością chwalimy Go i wielbimy.
And we freely offer this wonderful news to everyone.
I za darmo oferujemy tę wspaniałą nowinę wszystkim.
Our family, our friends,
Naszej rodzinie, naszym przyjaciołom, tym, których kochamy,
those we love, beseeching them to be reconciled to God,
błagając ich, by pojednali się z Bogiem,
to repent of their sin,
by pokutowali ze swoich grzechów,
asking God for his mercy
prosząc Boga o Jego miłosierdzie
and trusting Jesus Christ for salvation alone.
i ufając dla zbawienia tylko Jezusowi Chrystusowi.
My second point, a wide open door of opportunity.
Drugą rzeczą, o której będziemy mówić, to szeroko otwarte drzwi możliwości.
A great, wide, wide open, effective door
Wielkie, szerokie czy szeroko otwarte dla skutecznej służby drzwi
had been opened for Paul to take.
zostały otwarte przed Pawłem, aby przez nie przeszedł, można powiedzieć.
He was going to jump at this opportunity
I zamierzał skorzystać z tej okazji
and grasp it with both hands.
i uchwycić się jej obiema rękami.
We are told to make the most of every opportunity that God gives us.
Powiedziano nam, abyśmy jak najlepiej wykorzystywali każdą okazję, którą Bóg daje nam.
Colossians 4, 5 and 6 says,
List do Kolosan, rozdział 4, wersety 5 i 6 mówi:
Walk in wisdom toward outsiders,
wobec obcych postępujcie mądrze,
making the best use of the time.
wykorzystując czas jak najlepiej.
Let your speech always be gracious,
Niech mowa wasza zawsze będzie łaskawa, przyprawiana solą,
seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer each person.
abyście wiedzieli, jak należy odpowiadać każdemu.
What do we do when we have a wide door of opportunity to share our faith in Christ?
Co my robimy, gdy mamy szerokie drzwi, szeroko otwarte drzwi do dzielenia się naszą wiarą w Chrystusa?
Do we ignore it?
Czy lekceważymy je?
Are we scared to go through the door?
Czy boimy się przez nie przejść?
Or perhaps do we rush past the open door and carry on with our everyday life?
Czy może w pośpiechu mijamy te otwarte drzwi i kontynuujemy sobie nasze życie codzienne?
The Bible tells us to make the most of every opportunity.
Biblia mówi nam, abyśmy jak najlepiej wykorzystywali każdą okazję.
Make the most of every opportunity literally means redeem the time.
Wykorzystaj każdą okazję dosłownie oznacza wykorzystaj czas, a nawet bardziej dosłownie odkupuj czas.
We are all given an equal amount of time each day.
Każdego dnia wszyscy otrzymujemy taką samą ilość czasu
How we use it determines its value.
i to, jak go wykorzystujemy, określa jego wartość.
When we redeem the time for Christ,
Kiedy wykorzystujemy czas dla Chrystusa,
we place the utmost value on it.
przykładamy do niego najwyższą wagę, można powiedzieć, nadajemy mu najwyższą cenę.
Every minute we use to share our faith in Christ
Każda minuta, którą wykorzystujemy na dzielenie się naszą wiarą w Chrystusa,
is of priceless eternal value.
ma bezcenną, wieczną wartość.
In order to make the most of every opportunity,
I aby jak najlepiej wykorzystać każdą okazję,
we need to be wise in the way we act and share the message.
musimy być mądrzy w tym, w jaki sposób działamy i jak dzielimy się przesłaniem.
The message of Christ's love.
Przesłaniem miłości Chrystusa.
It will do no good whatever
Na nic się zda,
if we tell others how Christ has changed our lives,
jeżeli będziemy opowiadać o tym innym, jak Chrystus zmienił nasze życie,
but then they notice no difference in the way we live our lives.
ale oni nie zauważą żadnej wyraźnej różnicy w sposobie, w jakim żyjemy.
Unbelievers are constantly watching Christians.
Niewierzący nieustannie obserwują chrześcijan.
They will know by what we do
I po tym, co robimy, się zorientują,
if we really mean what we say or not.
czy naprawdę mamy na myśli to, o czym mówimy, czy też nie.
Acting wisely is also a matter of how we interact with specific individuals.
Mądre postępowanie jest również kwestią tego, w jaki sposób wchodzimy w interakcję z poszczególnymi, z konkretnymi osobami.
When we share our faith,
Kiedy dzielimy się naszą wiarą,
we should always consider the needs of the person we are speaking with
zawsze powinniśmy brać pod uwagę potrzeby tej danej osoby, z którą rozmawiamy,
and act accordingly.
i postępować zgodnie z nimi.
Not everyone is at the same place in their lives.
Nie każdy bowiem znajduje się w tym samym miejscu w swoim życiu.
Some may be eager to hear and consider.
Niektórzy mogą być chętni do słuchania, rozważania.
Others may have struggles in their lives.
Inni mogą borykać się z różnymi trudnościami w swoim życiu.
So we must always speak graciously.
Musimy zatem zawsze mówić łaskawie.
We must never condemn or look down on others.
Nie wolno nam potępiać innych, ani patrzeć na nich z góry.
We should faithfully proclaim the truth of Christ's love
Powinniśmy wiernie głosić prawdę o miłości Chrystusa
and the gift of eternal life
i o darze życia wiecznego,
with grace and humility.
jednakże łaskawie i pokornie.
A third point, effective service for the Lord.
Nasz trzeci punkt na dziś to skuteczna służba dla Pana.
Our text talks about an effective door
Nasz tekst mówi o szerokich drzwiach dla skutecznej pracy, czy dla służby. Dosłownie skutecznych drzwiach, ale chodzi o szerokie drzwi czy dla skutecznej pracy, czy służby.
or a wide door
Bądź też, no właśnie, szeroko otwarte drzwi, continue.
for effective work or ministry.
Dla skutecznej pracy czy służby.
One of the things that could discourage us
Jedną z rzeczy, które może zniechęcać
from sharing the gospel or put us off,
nas do dzielenia się Ewangelią
or perhaps to think, why should I even bother,
lub zniechęcać nas do myślenia, po co w ogóle mam sobie zawracać głowę,
is we never see any results or fruits from our labours.
jest to, że nie widzimy żadnych rezultatów ani owoców naszej pracy.
But Isaiah 55 verse 10 and 11
Ale jest taki fragment Izajasza 55, wersety 10 do 11.
is a clear passage that shows us his word will not return to him void.
I on wyraźnie mówi, ten fragment wyraźnie mówi, pokazuje nam, że Jego Słowo, Boże Słowo nie wróci do Niego puste.
Whatever God wills,
Cokolwiek Bóg zechce,
will be exactly as he planned.
będzie dokładnie tak, jak zaplanował.
For the rain and the snow come down from heaven,
Bo deszcz i śnieg zstępują z nieba
and do not return there, but water the earth,
i nie powracają tam, ale nawadniają ziemię,
making it bring forth and sprout,
sprawiając, że rodzi i kiełkuje,
giving seed to the sower and bread to the eater.
dając ziarno siewcy i chleb jedzącemu.
So shall my word be that goes out from my mouth.
Tak będzie też z moim słowem, które wychodzi z moich ust.
It shall not return to me empty,
Nie wróci do mnie puste,
but it shall accomplish that which I purpose,
ale dokona tego, co zamierzyłem
and shall succeed in the thing for which I sent it.
i powiedzie się w tym, po co je posłałem.
Every promise God made to his people,
Każda obietnica złożona przez Boga Jego ludowi,
every word that is written in Scripture,
każde słowo, które jest zapisane w piśmie,
is true
jest prawdziwe
and will certainly come to pass at his appointed time
i z pewnością spełni się w wyznaczonym przez Boga czasie
and in his appointed way.
i w wyznaczony przez Niego sposób.
We are only God's messengers on a mission.
I jeśli jesteśmy tylko Bożymi posłańcami na misji czy z misją,
God just chooses to use us to share the gospel.
Bóg po prostu zdecyduje użyć się nas do dzielenia się Ewangelią.
He will save those he has chosen in his perfect timing,
Zbawi tych, których wybrał w swoim dokładnym czasie.
no matter what the results look like to us.
Bez względu na to, jakie wydają nam się być nasze osiągnięcia na polu misyjnym.
All that God has purposed will come to pass.
Wszystko, co Bóg zamierzył, spełni się.
The word of God is not void.
Słowo Boże nie jest bezwartościowe.
His truth is never invalid.
Jego prawda nigdy się nie przedawnia.
His promises are not empty.
Jego obietnice nie są puste.
This verse should stir up the faith of Christians everywhere
Ten werset powinien pobudzać wiarę chrześcijan na całym świecie
and rekindle the gifts that God has given us,
i na nowo rozpalać czy rozpalić dary, które Bóg nam dał.
knowing that the time is short.
Przypominając nam, że czas jest krótki.
Oh, that our desire to share the gospel with the lost would be renewed today.
O, oby nasze pragnienia dzielenia się Ewangelią ze zgubionymi ludźmi zostało, nasze pragnienie zostało dziś odnowione.
And let us pray that the Lord would bring many more to faith in Christ.
Módlmy się o to, by Pan przyprowadził wielu ludzi do wiary w Chrystusa.
But fourthly, we have many difficulties along the way.
Ale po czwarte, jest także wiele trudności po drodze.
In our attempt to share the gospel,
W naszych próbach dzielenia się Ewangelią
there will always be adversaries and difficulties along the way.
zawsze będą pojawiać się przeciwnicy i będą pojawiać się trudności.
We have not been promised that it will be plain sailing.
Nie obiecano nam, że wszystko będzie szło gładko.
There will always be those who are against us,
I zawsze znajdą się tacy, którzy będą przeciwko nam
those who are not interested in the message,
i nie będą zainteresowani naszym przesłaniem,
or those who try to just ignore what we say.
lub ci, którzy będą próbowali po prostu ignorować to, co mówimy.
In our passage, Paul's prayer request was not for a door to open,
W naszym fragmencie prośba modlitewna Pawła nie dotyczyła otwarcia drzwi,
because it had already opened.
ponieważ te już zostały otwarte.
His prayer request was to receive God's wisdom
Jego modlitwą była o to, by otrzymał on Bożą mądrość,
to deal with the numerous adversaries who were attempting to come against him.
aby poradzić sobie z licznymi przeciwnikami, którzy próbowali wystąpić przeciwko niemu.
Paul used the Greek word antikeimonoi
Paweł użył greckiego słowa antikeimonoi,
to describe the vast number of adversaries sent to attack him.
aby opisać ogromną liczbę przeciwników, którzy zostali wysłani, by go zaatakować.
This Greek word described something set against Paul
I to greckie słowo opisywało coś, co było skierowane przeciwko Pawłowi
that was piled high and lying all around him.
i znajdowało się wokół niego, można powiedzieć, oblegało go.
In other words, he was dealing with more than a few minor opponents.
Innymi słowy, miał on do czynienia z czymś więcej niż tylko kilkoma pomniejszymi przeciwnikami.
Opposition was stacked high on every side.
Opozycja przeciwko niemu była spiętrzona z każdej strony.
The devil would try his utmost to keep us
Diabeł dołoży wszelkich możliwych starań, by powstrzymać nas
from taking these gigantic doors of opportunity to share the gospel.
przed skorzystaniem z tych gigantycznych możliwości dzielenia się Ewangelią.
That is the last thing Satan would want.
To ostatnia rzecz, jakiej on by chciał, jakiej chciałby szatan właśnie.
We need to make that determined decision to walk through these doors.
I musimy podejmować, czy podjąć zdecydowaną decyzję, aby przejść przez te otwarte drzwi
No matter what the opposition,
ze względu na opozycję
with the help of his Spirit.
z pomocą Jego ducha.
Matthew Henry, a commentator, says,
Pewien XVII-wieczny pastor, komentator Matthew Henry powiedział kiedyś:
"Great success in the work of the gospel
wielki sukces w dziele Ewangelii
commonly creates many enemies.
zwykle tworzy wielu wrogów.
The devil opposes the most
Diabeł sprzeciwia się najbardziej
and makes them most trouble
i sprawia najwięcej kłopotów
who most heartily and successfully
tym, którzy z największym sercem i powodzeniem
set themselves to destroy his kingdom."
nastawiają się na zniszczenie jego królestwa.
So our verse, a gigantic, powerful opportunity
Więc w naszym wersecie gigantyczna, potężna szansa
is already set in motion
została już uruchomiona
and standing wide open.
i stoi otworem.
So we have an unfinished task of sharing the gospel, no matter what.
Mamy więc niedokończone zadanie dzielenia się Ewangelią bez względu na wszystko.
It is a great and glorious message to share.
Jest to wielkie i chwalebne przesłanie, którym należy się dzielić.
We have a wide open door of opportunity to be grasped firmly.
Mamy szeroko otwarte drzwi możliwości, które należy mocno uchwycić.
God's purposes will never fail.
Boże cele nigdy nie zawiodą.
We need never be discouraged.
Nie musimy się zniechęcać.
Though many will be against us,
I choć wielu będzie przeciwko nam,
God is for us.
Bóg jest z nami, Bóg jest po naszej stronie.
Let us faithfully proclaim our wonderful Saviour
Zatem wiernie głośmy naszego wspaniałego Zbawiciela
to all those around us,
wszystkim wokół nas,
no matter what.
bez względu na wszystko.
Amen.
Amen. Amen. Zakończmy modlitwą.